Siemanko widzowie, nasz cel to jest tak, zdobyć te fajne rzeczy za rebirthy, to jest spoko, ale jeszcze jest tepanie się i tak dalej. A do rebirtha potrzeba nam czego? Ej, już mi kradnie! No początek jest odcinka, zostaw to! No nie widzę, chodzę i szukam tego, szukam tego. No no nie kupuj tego! Cały czas! Człowieku, już mi głowa boli od tego. Tralalelo la la la. Ej! Tralalelo la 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 jest dobry. Ja otwieram bazę.
No.
Dawaj, wjeżdżamy. Unlock base. Ja stealuję mu to. Dobra, girafa coś tam mu zabrałem.
Nie, wziął mnie, wziął mnie. Biegnę, biegnę, biegnę do ciebie.
Ej, no co ty mi zrobiłeś?
Gdzie on jest?
No co ty mi zrobiłeś?
O!
Ty jesteś tak upojony, że to jest szok. Że jeszcze tralalelo tralala mi kradną. Otwieram, dobra, otwieram mu.
No to widzę, no.
Ja na górze mu kradnę. Otworzyło ci się na dole?
Dobra. Nie.
Aha.
Biegnę na dół.
No nie mam miejsca! Nie mam miejsca! Nie mam...
Pilnuj mnie, pilnuj mnie. Dobra, git, git, git.
Dobrze, dobrze, dobrze.
I...
Ej, nie...
Mami!
Ale wiesz co jest najgorsze? Że nie mam miejsca. <laughs> Nie miałem miejsca w bazie, człowieku.
Nieudany napad.
Nieudany napad, nie miałem miejsca. No Jezus. Ja to sprzedaję, żeby mieć miejsce w razie W na kolejne napady.
No.
Wcześniej. Ej, orangutynia anasini, chodź tu, chodź tu, jeszcze wracaj tu, wracaj tu, wracaj tu. Kradniemy, kradniemy mu to, ja otwieram mu znowu.
Gdzie, gdzie, gdzie?
No tutaj gdzie byłeś, tutaj gdzie byłeś, ja mu to otwieram.
Dobra, dobra. Zniknął.
Wyszedł! No nie mogę! No przecież nie wytrzymam za chwilę. Ej, bo kradnie mi, kradnie mi, kradnie mi. Zostaw to. Ej, lucky block, lucky block, lucky block. No.
Gdzie?
Przysięgam, że... A to nie ty pewnie, może to nie ty byłeś. No nie kupuj tego lucky blocka ode mnie. A!
A czemu? Ale to nie ja, to ziomek jakiś.
Ej! No nie! No nie!
Nie mogę wstać. Nie mogę wstać.
No co jest? Z tą grą!
No XD.
Co za...
<laughs>
Uff. Ej, w ogóle widzowie, możecie zostawić komentarz, czy podoba wam się ten update. 47 sekund, dobra. Idę jeszcze się przejść tutaj po ludziach, co jest. Ej, dołączył jakiś nowy. Ma coś? Cavallo Futuso, Bombardilo, Crocodilo. On ma same sła... On nie ma tego, co potrzebujemy, ty. Lipton. Guaranteed Legendary, co wyjdzie? Daj, daj tego, daj tego, daj coś dobrego. Daj coś dobrego. Chimpazini bananini, człowieku, no nie wierzę w to. Dobra. No proszę, daj, daj coś normalnego, no daj coś normalnego. Potrzebnego mi do rebirtha, co ty tu, jak stoi się kampi, ja podbiegam i pyk z łapki go. Aha. Ej, no nie da się mu nic zrobić, ty. Jak długo ludzie tu robią te rebirthy? No przecież pod względem takim, że my siedzimy już patrz ile, nie ma tu ani jednego tego, co ja chcę, no to to jest niesamowite po prostu.
Lucky block.
Gdzie, gdzie, gdzie? Biorę go, biorę go.
Bierz, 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 bierz.
Ej, bo Triggerliniego mi. O, dobra, Ej, no...
O chory.
Ty nie używaj tego, broń Boże, więcej, bo...
Za każdym razem to samo się dzieje, jak tylko to wyciągniesz. Gdzie jest ten Lucky Block?
Nie wiem.
No, klasik.
U ziomka.
No wszystko mi kradną tutaj, wszystko mi kradną. Za 20 sekund, widzowie, jest gwarantowany mityk. Więc ja tu czekam, już tutaj się coś podpruwa, jakiś ziomeczek. Czekam i walczymy o niego, walczymy. Mityk. Orangini Ananasini! Musimy go wziąć, musimy go wziąć, musimy go wziąć, musimy go wziąć, stary. Musimy go mieć. Musimy go mieć, musimy go mieć. Proszę, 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 to będzie tak!
Bierz go.
To będzie moje! Proszę, proszę, kradnij, a kradnij sobie to kradnij, jak chcesz to kradnij. Dawaj, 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 dawaj! Tak, tak, tak! Mamy widzowie! Mamy widzowie Orangini Ananasini! Mamy to! Mamy to! Patrzcie! Jest! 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 Jeszcze Frigo Camelo <laughs> potrzebuję, jeszcze Frigo Camelo i będziemy mieli rebirfa kolejnego.
A mi ukradli Frigo Camelo, abyś miał.
Jezus! <laughs> Ej, tralala, tralala! Kradniemy.
<laughs> Gdzie?
No chodzi tu, chodzi tu, chodzi tu. Nie wiem, ale mnie... Ej, ała, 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 no ej, oddaj to! Dobrze, dobrze, Tomek, dobrze, Tomek. No wstań! No wstań! No wstań! Dobra, wstałem. Dobra, kupuję ja w takim razie.
No już pieniędzy nie mam.
Ja też, no nie mam! Nie! Nie! I musimy mu oddać.
Nie wiem.
No, dobra, to teraz widzowie potrzebujemy jedynie tak naprawdę drugiego, Frigo Camelo i będziemy mogli robić rebirfa. Ej, ma, chodź, dawaj! Pierwsza ta baza.
Czekaj, bo muszę rzeczy kupić.
Dobra, luzik, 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 luzik.
Dobra, no. Gdzie on jest?
Ej, bo ja tańczę. Pierwsza baza, pierwsza baza, pierwsza baza. No wyszedł!
No i wyszedł.
No nie wytrzymam! Oszaleję za chwilę. No dajcie Frigo Camelo. Dajcie, dajcie, Frigo Camelo, no był. I co? I nic. Dobra, widzowie. Próbujemy dalej, tak? Próbujemy dalej. Chimpanzini, Bananini, Rainbow to useless. Jest, jest! Frigo Camelo, Frigo Camelo jest. Nie da rady nic mu ukraść, jak chce to działka.
Dobra.
No wyszedł! Ej, dalej jest, dalej jest, dalej jest, kolejny jest, dawaj, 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 szybko, szybko.
<laughs>
Pierwsza baza.
Gdzie?
Pierwsza baza.
Biegnę.
Tutaj gdzie był ten poprzedni. Ej, no ziomek próbuje mu zestilować.
No jak pierwsza baza? Gdzie pierwsza baza? To nie pierwsza.
No pierwsza.
A. No jak
Dobra, git.
Na końcu, a nie pierwsza.
A na końcu, sorry, sorry. Ej, Rinio to Sterinio mi kradnie.
No i załączył od razu.
Zostaw to.
Idę ci uratować. A. On zamknął, no i wyszedł.
Jak wyszedł? Kto wyszedł?
No ten tutaj. Klasyk.
<laughs> Biorę tralalelo, tralala. Ej, bo ten ziomek obok ma tego! Ma tego! Do rebirfa! Do...
<laughs>
Chodź, kradniemy mu? Dawaj, ja mu to otwieram.
No to walno. No. <laughs> To jest niemożliwe.
No co jest? Nie tak! Oni mnie słyszą? Halo! Przecież ja tylko chcę człowieku tego. Ja nie chcę nic drogiego, ja chcę tylko... Vallo Futuso ma. Ej, mam, mam, mam! Dawaj tutaj, Ultimate Base. Otwieram mu. Ej, co jest? Próbował mnie uderzyć.
Blueberrini Octopusini.
Ej, chodź, chodź, chodź. Dawaj, ja mu to otwieram.
No, no jest.
Ja mu to otwieram. Otwieram, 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 otwieram.
Otwieraj, ja go zajmuję.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Ej, no nie mam miejsca! Nie mam miejsca! No znowu to samo odjebałem! Nie wierzę! No nie wierzę w to, po prostu w to nie wierzę! Jakim ja jestem upośledzonym człowiekiem! No nie mam <laughs> miejsca znowu!
<laughs> Ty jesteś chory, kur...
Boże! Idź stąd! Jezus! Patrz, co robi mi, przysięgam, a żebyś... No tralalero, tralala, mi kradnie, pomóż, Tomek! Tomek! Uderz go! Uderz go! Uderz go! No uderz go, dobrze.
No nie mogę, no.
Ej, dobra, dalej jest ten ultimate, jest. Druga próba, mnie to nie obchodzi. Wszystkie robuxy wydam, wszystkie robuxy wydam, ale druga próba. Dawaj, druga próba, dawaj pod bazę jego, ja otwieram mu.
Czekaj. To otwieraj, ja go próbuję jebnąć.
Otwieram.
To on jest kurwa jak but.
Otwieram, otworzyłem. No zniknij. No biorę, biorę, biorę. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam.
No kurwa!
Może będę miał. Proszę, dawaj, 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 dawaj. Mam, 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 mam! Dobrze, dobrze widzowie, mamy to, mamy rebirfa, będziemy mieli rebirfa, tak jest, tak jest. Oje, oje, tak jest. O to chodziło widzowie, o to chodziło, mamy.
Dawaj tralalelo.
Po tylu, oddaję już, sobie zabieraj. Po tylu godzinach, tyle wszystkiego, tyle rzeczy, tyle wszystkiego mamy, mamy. W końcu, w końcu.
No otworzysz mi?
Tak, bierz tego tralalero, tralalais. Mamy, mamy tego oranginia ananasyni i frigo camelo. No i przy okazji mamy tralalero, tralala, ale on został tutaj skradziony przez przypadek, tak? W końcu, w końcu, w końcu, widzowie, w końcu. No tyle, tyle czekałem na to, tyle na to czekałem. Uwierzcie, tyle było na to zbierania, że to jest po prostu niemożliwe. Dobra widzowie, no i tym akcentem, tak szczerze, będziemy mogli kończyć odcinek. W następnym tak o, klikniemy rebirth, zrobimy wszystko, pójdziemy po kolejnego rebirfa i nie wiem, i napiszcie komentarz, mamy to, albo coś. Siema w ogóle widzu i pozdrawiam. Siemanko widzowie i pozdrawiam i dziękuję za oglądanie. Zostawcie like, sub i tak dalej. I pozdro ode mnie i od widza.